Siemanko, witam was wszystkich ponownie w Zagrajmy w Bitwa o Śródziemie. Oczywiście zła. I teraz będzie Amon Hen. Zaczynamy napierdalać. Zaczynamy Bitwę o Śródziemie. Teraz będzie misja, której ja nie lubię, bardzo nie lubię. I raczej kuszników chyba nie będę robić, bo dużo będzie elfów, a to mi wyjdzie na niekorzyść. No cóż, niby mamy pokonać drużynę pierścienia, ale i tak pomaga jej bardzo duża armia elfów. A po drugie to jest misja na poziomie trudnym i może być bardzo sakramencko ciężko. Przyprowadźcie mi hobbitów do mnie! Skurwysyny, napierdalać ich, tych sakramenckich człowieczków. Bo czarny pan mnie bardzo ukarze. No i dobra. Możemy tutaj szkolić wojska i jednocześnie też ulepszać. No to zrobimy tak. Ulepszamy to. Chociaż nie, najpierw pancerz trzeba ulepszyć. A tego nie ulepszę niestety. I mówię od razu, że to będzie bardzo ciężko. Teraz tak. Mamy zabić wszystkich bohaterów i hobbitów. Premia znajdź ukrytych sojuszników. I druga premia awansuj Lerca na drugi level. I oczywiście nie muszę mówić, że Lerc przetrwa. Faster. Something's wrong. No, zaraz tu będą elfy gdzieś. Ściachać ich! Dobra, teraz tak naparzamy. Mam nadzieję, że nie zginą od razu. Lerc sobie jakoś radzi. Ściachać ich! No dobra, widzę, że się mnie nie słuchacie. Co mi tam? Jeszcze tam elfy strzelają. Uciekać, uciekać. Lerc, idziesz tu, a ty mi ciacham tył. Dobra. Nie może być tak, że zginą mi armię. Bo to będzie bardzo sakramencko, niefajnie. No! Ściachać ich. Dobra, Lerc awansował, już jest dobrze. Teraz będzie lepiej ciachał. No i super, nawet za jednym strzałem.
Coś mi się widzi, że na razie jest kiepsko. No i dobra, może tam coś znajdę, jakieś surowce, bo potrzebuję kasiorki. Choćby nawet, żeby ulepszyć tych uruków. Kurde, no. Teraz będzie tu znowu sakramencko i czuję, że będę musiał wczytać. Będzie wtedy niefajnie. A zrobimy sobie jedną armię. Chociaż czuję, że będę musiał powtórzyć tę misję i to będzie raczej wczytywanie i sejwowanie non-stop. Bo będzie sakramencko ciężko. O, jest tu coś. Są pieniążki. No nie za wiele. No to ciebie dam może na trójeczkę. Ach, jaka ta muza jest zajebista. Wczujcie się teraz.
I smell the enemy.
Co tu jest? Nie, uciekać, uciekać, bo tam jest Legolas. Spierdzielać. Niech sobie lec pod XP. Będzie dużo lepiej. Nawet ciacha, mimo że nie widzi nic. No niestety Lerc musi expić, bo ja nie chcę tracić wojsk, bo potem będzie jeszcze bardziej sakramencko. Będą też Rohirrimowie, co jest dla mnie trochę dziwne. Ale to jest dziwne, że nie mogę ich ulepszyć. A pasowałoby. No i dobra. O! Dużo więcej was tu jest. Elfi wojownicy. Za bardzo strzelacie w mojego Lerca. I on zaraz zginie. A mi się to nie spodoba. Tu są jeszcze pieniążki. Coś mnie strzela znowu. Kurde! No kurde, jeszcze tam... O, Legolas biegnie. Kurde. No i popierona. I co, Lerc musi przetrwać pewnie. Nie. Będę musiał powtórzyć, tak? Czy on tu przyjdzie zaraz? No nie, jeszcze Legolas wraca, no to jest... Wybaczcie mi, ale to jest misja, której ja po prostu nie przepadam za nią. Ze znanego powodu, jak widzicie.
To na razie jedną armię uruków sobie zrobimy. Dobra, to już przyspieszę. To też, kurde, nie da się przyspieszyć. Szybciej, szybciej. No niestety, Lerce musimy ekspić. I musimy uważać przy okazji na niego. Na razie jedną armię sobie będziemy ulepszać. Bo robienie więcej armii to jest nieopłacalne. Dobra, to już sobie zaznaczę. I ciachać ich. Ach, trochę to kiepsko wyszło. Dobra, i teraz mogą ciachać. Tu i tu. Za dużo tych elfów, no po prostu za dużo. No i patrzcie, zaraz ich znowu potracę. Uciekać. Lerc musi ekspić. No kurde, nie ma nic takiego, no ja pierdzielę. No jeszcze w tamtych mi będą strzelać, no. A, gincie, frajerzy. Gincie, gincie. To jest normalnie... Powinno być coś, co potrafi... No nie no, jak gdybym miał chociaż to, to jakoś bym sobie poradził. A tak to nie mam za bardzo jak zareagować. Co on tak blisko, czy mi się wydaje? Ściachać ich, czekajcie. Co to tak blisko? Czemu to jest tak blisko? Wydaje mi się, że aż jest za blisko kamera. Chyba że... No dobra, niech żeby... Kurde, no czemu to tak blisko jest ustawione? Teraz to w ogóle rolką nie mogę. No dalej się nie da. Kurna, głupia kamera. Zaraz wracam. Dobra, jestem znowu. Teraz będzie... Ach, kurwa, znowu mnie ich atakują. Przynajmniej wy uciekajcie, a wy atakujcie. No i teraz. Dobra, ten sobie już poradził. Teraz z tymi. Szybkość mniejsza, ale pancerz większy. Dobra, teraz się bardziej opłaci. Być może. Coś mi tu strzela jeszcze. No i dobra.
Jakoś to wyszło w miarę. Mamy wszystkich orksów, którzy zginęli. A Lerc musi expić, bo inaczej tracę cały czas wojska, a potem będzie ich aż zbyt mało. Bym sobie poradził, choćby nawet z Rohirrimami. Gdzie widzicie? Dobra, idź tam, wziąć se kasę, a ty sobie poatakujesz ich. No i dobra. Znaczy wy poatakujecie ich. Chociaż oni i tak was nie atakują. No! No patrzcie, klikam, a ci stoją i się gapią. No i jak już wekspimy ich na drugi level, to już będzie naprawdę dobrze. Pasowałoby wekspić ich na drugi level. Bo tak to będzie sakramencko ciężko. Hungry! We attack soon. Dobra, nie będę was powtarzał. Bo się obrazicie. Uruk-haje. Tu może jest jakaś kasa, a może i nie ma. Nie ma kasy. Na razie niech Lerc poatakuje. No, stań sobie tutaj. O, jeszcze baza. Legowisko trolli. No, strzelisz tu? Tu nic nie widzisz, co? Lerć się. Lerć się, czy ty nic nie widzisz? Raczej zdolności żadnej nie pyknę, ciekawej. Dobra, no to teraz tak. Trzeba sobie zapisywać, bo inaczej się po prostu nie da. To jest jedna z tych misji, która naprawdę lubi zajść w dupę. Ale potem już będzie z górki. No przez to właśnie, że nie mamy aż tyle surowców, a tu się roi bardzo od elfów. Poradzi sobie czy nie? I teraz ciachać ich. Uff! Uciekaj! Ja pierdzielę. To jest niepojęte. No i po co mi pokazujecie te mumakile? I tak ich nie będę mógł sobie wyszkolić. Nie denerwujcie mnie. Kurde. Denerwująca misja, nie ma co. No i teraz jeszcze raz. Trzeba tego Legolasa. I teraz tu i tu. No i dobra, i ściachają. Dobra, jest, super, drugi level. I dalej ściachać ich, ściachać.
Dobra, jakoś sobie radzimy. Ja sobie radzę raczej, a nie wy mi pomagacie. Dobra, i ściachać go. Te czerwone miecze świetne jednak robią swoje. No i dobra, mamy już tego wylewelowanego i teraz trzeba będzie tych wylewelować jeszcze. Ale na razie sobie poczekamy. Zobaczymy, czy coś tam Lerc jeszcze wypatrzy. Póki co na razie ci wylewelowali, więc mogą ginąć do tego stopnia, żebym nimi wracał. A tu są jakieś pieniążki? Są może? Pasowałoby jeszcze jakieś pieniążków parę zdobyć. Dobra, no to lecimy. Chodźcie tu. No jak widzicie, nie opłaca się szkolić więcej wojsk, tylko ulepszać ich po prostu. Inaczej się po prostu nie da. Masło maślane. Dobra, jeszcze raz to kliknę. Save'ik na piąteczkę. Teraz trzeba będzie uważać, bo Gimli zrobił swój Swanton Bomb, że tak powiem. Więc trzeba go będzie przyblokować. Więc tak zrobimy. No chodź tu. No i dobra, i ściachamy go. Ciachamy, ciachamy, panowie. Ciachamy, ciachamy, ekspijcie. Teraz tego, o dobra, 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 ekspijcie, ekspijcie. Kto tam jeszcze? Nie macie drugiego levela, czy macie? Pierwszy level jeszcze. To żeby nie skoczył, bo to będzie sakramencko. Pasowałoby jeszcze to wam dać. No i dobra, udało się. Drugi level, też drugi level. Dobra, super, jest, wyśmienicie, pięknie. Teraz tak, o super. Mam nad nimi władzę? Mam. Ciekawe, czy bym ich ciachał. Nie, ale to jest pułapka. Uciekajcie! Jezus Maria, znowu. Może jednych chociaż uratuję. Może. Ale raczej wątpię. O, super. Nie uratuję ich po prostu, nie ma szans. A co mi ta dała jaskinia trolli? Kasy? Wow.
Dobra, poatakuj to.
Trolls have emerged from the cave.
No cóż ja mam z tej jaskini? Mam trole, super. Atakować. A wy tych atakować. Elfów, którzy tu zaraz będą. Dobra, jak tu jest sytuacja? Wy nie możecie zginąć. Trzeba ulepszać, inaczej się po prostu nie da.
We must build pike. Let's make those horsemen howl like stuffed pigs.
Może sobie dwóch zrobię. Chociaż i tak ich nie ulepszę do końca. Trole mamy, możemy napierdzielać.
Pikemen have risen from the pit.
I teraz tak, to i to.
Some Uruk pikemen have risen from the pit.
I teraz tak, szybkość, mniejsze obrażenia te i dodatkowe obrażenia od kawalerii. Formacja jeża. Mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz. A ja im wpierdolę, ja im wpierdolę. Dobra, ten na jedyneczce, tu tak, ci na trójeczce. I ci tak, dobra. Teraz tak, lepiej. Teraz tak, co lepiej? Czy to, czy to? Jeszcze nie wiem, zastanowię się. Ale tych mamy, tam jest kawaleria, więc robimy save'ik. Save'ik tym razem na szósteczkę. Dużo save'ów. No niestety trzeba tak robić, bo jak widzicie, drobny błąd sprawia, że misja jest już nie do przejścia. No, gdzie są ci? Te koniki. No, gdzieś tu będą zaraz. No i teraz. O, super. A tych tu bierzemy. No i super. Oj, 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 coś mnie tu atakuje. Atakują mnie. Strzelcy. Dobra, atakuj tych strzelców. Może jeszcze kuszników w ekspie sobie. Uciekać, uciekać, uciekać. Ci mają ekspić. No, wekspią na ten jeden level? No, dobra. Sorki, chwilkę mnie nie było, ale już jestem. I pyk. I teraz tak, ten tak, tutaj tak. Ci niech się jeszcze leczą. Tu już mamy drugich wylewelowanych, a ci niestety muszą sobie posiedzieć, bo nic nie zrobią. I teraz tak, trzeba wziąć się za trole. Nie bić się po ryjach! Ja wam dam się bić, macie bić ludzi, a nie siebie. Miernoty głupie. Co ja wam tu dam ciekawego? Czy będziecie... Znajdź orka do trzymania. A na cóż mi ork?
Chociaż mógłbym sobie wziąć rannych orków, ale dobra. Zastanawiam się, co wziąć. No to niech będzie maczuga. A drugi niech też weźmie maczugę. Czum, czum, czum. I ci na czwóreczkę. Czum, czum. Albo niech idzie ten i ci niech idą. A ci niech sobie poczekają jeszcze. Bo nie wiadomo, co się tam czai. O właśnie. Coś takiego się czai. Ściachać ich. No, Lurtz sobie radzi. Albo tu idźcie atakować tych. A ja tu tych ściacham. No, wygląda na to, że Lurtz będzie miał elitarne wojska. Dobra, idziemy wszystkim, czym możemy. Sobie na przykład to ulepszę. Mogę coś dać. Mogę dać drzewka zaraz. Coś mnie atakuje. No. Albo trole niech odejdą, odejdą. Bo jeszcze bardziej swoim zaszkodzę. No i dobra, ten tu, a ci tu. I ci wycofać się. A ci tu. O, jeszcze więcej elfów. Więcej elfów, ale moi sobie radzą. Nie będę po prostu wykorzystywał, jeśli nie potrzebuję aż tyle wojska do wykorzystania. Ciekawe, jak to wyjdzie. O nie, tu jest jeszcze ten. Hobbici i ten, Czesiek. Żeby mi orków nie zabiło. No i zabić hobbitów. Ale sobie niech pociecha. I od razu sobie to dam, żeby pancerz był lepszy. No i dobra, załatwiliśmy Pipina, Aragorna i Merego. Yeah! Dobra, ta muza jest po prostu wyjebista.
Sauron's dominion over Middle-earth draws near.
Do potęgi entej. Ach, musiałem poruszać mikrofonem. Murdur, murdur, murdur. Ah, ah. Niech się cieszą. O, no, dwóch czereśniaków uciekło. To niedobrze.
To bardzo niedobrze. Dobra, pyk, żeby nie zanudzać. Damy sobie tak na przykład. Niech będzie elita. Uruk-hai. Tak, dla jaj, żeby sobie coś nazwać. Oczywiście nie każdy musi. I jeszcze ten dostanie. Co jest? Czyżby nie było miejsca? To czemu taka długa nazwa? Elita pikinierów. Dobra. I to by było na tyle. Ci są niedoświadczeni, więc nie dostaną medalu. Yeah! Jeden punkt mocy. Ach, odbija mi się. No i dobra, i mamy teraz tak, Lerca i 40 uruków oraz Sarumana i 110 uruków.
Uruk-hai thirst for battle. Rohan shall be no more.
Tu jest jeszcze Eomer i Rohirrimowie, który pewnie tak zrobi i potem będzie znowu tu tak szedł. I tu jest jeszcze Theoden, Eowina. No, akurat jest teraz ten czas, kiedy Theoden się ocknął. Więc trzeba szybko póki co zdobywać te tereniki, a ja się na razie z wami żegnam. Do usłyszenia, na razie.